Państwa, a może, proszę Państwa, inwestycje alternatywne? No bo tak, trochę już słyszeliśmy o akcjach. Paweł fantastycznie ekspertów przepytał, o obligacjach też już sporo Państwo bardzo konkretnych słów usłyszeli. A może jakieś alternatywy? No ciekawe jakie i ciekawe z czym to się je i co możemy na tym zyskać. Ile? Teraz o tym właśnie. Co jeszcze warto kupić? W tym trzecim bloku się zastanowimy, czy rynki private debt dają szansę na skuteczną ochronę przed inflacją. Wszyscy tego szukamy. No właśnie, ochrona przed inflacją. O tym pomówimy już teraz, potem Państwo pytają o złoto. Dzisiaj się też ten temat musi, po prostu musi pojawić, ale private debt na początku. Rafał Lis, partner zarządzający w CVI Dom Maklerski, CVI mógłbym też powiedzieć, firmie zarządzającej funduszami private debt w Ipopema TFI. Dzień dobry, panie Rafale, witamy, uszanowanie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Co to jest private debt?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Przepraszam, nie usłyszałem pana.
Najprostsze z możliwych pytań, jakie może się pojawić podczas naszego dzisiejszego spotkania. Co to jest private debt, z czym to się je, jak to rozumieć?
Oczywiście. Private debt jest to, można powiedzieć, dług korporacyjny, w który inwestujemy za pośrednictwem funduszu i różni się od typowych funduszy obligacji korporacyjnych tym, że poszczególne transakcje finansowania przedsiębiorstw mają taki bilateralny, bezpośredni charakter, czyli dogadujemy warunki finansowania bezpośrednio z przedsiębiorstwem, a niekoniecznie uczestniczymy w ofertach obligacji skierowanych do szerszego grona inwestorów. Natomiast z punktu widzenia ryzyk mamy do czynienia z tym samym podstawowym ryzykiem, czyli z ryzykiem kredytowym emitenta, niedotrzymania warunków spłaty, plus oczywiście z wyższym ryzykiem płynności, czyli z bardzo ograniczonymi możliwościami sprzedaży takiego zaangażowania, takiego finansowania na rynku wtórnym. Z drugiej strony wykorzystujemy najczęściej obligacje jako taki wehikuł prawny do dostarczenia tego finansowania, więc z tej perspektywy jest to znowuż całkiem bliskie takim typowym funduszom obligacji korporacyjnych.
Muszę się Państwu do czegoś przyznać, pewne kulisy. Rozmawialiśmy wcześniej z panem Rafałem przed naszym dzisiejszym spotkaniem, więc pewne szczegóły już mi zdradził. Na przykład zasugerował, panie Rafale, proszę opowiedzieć tak, żeby wszyscy o tym słyszeli, że pańskim zdaniem to jest takie właściwie jeszcze lepsze od rynku akcji odwzorowanie polskiej gospodarki, tak? Właśnie zaangażowanie w tego rodzaju instrumenty. Dlaczego?
Faktycznie to jest, myślę, ciekawy wątek. Tak jak Państwo wiedzą, z jednej strony polska giełda jest czołową giełdą w regionie i daje mnóstwo opcji inwestycyjnych, natomiast jednocześnie z całą pewnością nie jest zbyt reprezentatywna dla całej gospodarki.
Nie mamy możliwości inwestowania we wszystkie branże, nie mamy też możliwości inwestowania w wielu branżach zbyt wielu reprezentantów. W związku z tym są naturalne ograniczenia, czego doświadczyliśmy, patrząc na różnicę pomiędzy zachowaniem się polskiej gospodarki a zachowaniem się indeksów giełdowych. W przypadku rynków prywatnych nie mamy tego ograniczenia, nie mamy dostępu li tylko do przedsiębiorstw, które są notowane na rynku, ale jesteśmy w stanie dostarczać finansowanie w zasadzie każdemu przedsiębiorstwu. I no do tej pory myślę, że w ciągu ostatnich 10 lat obecności na rynku private debt w Polsce mieliśmy okazję przyjrzeć się kilku tysiącom przedsiębiorstw i zrealizowaliśmy w takiej formule private debt około 600-700 transakcji. W związku z tym w porównaniu do rynku obligacji korporacyjnych, w porównaniu do rynku Catalyst, z całą pewnością mamy dużo szerszą ekspozycję i dużo szersze możliwości inwestowania z punktu widzenia takiej różnorodności przedsiębiorstw i różnorodności branż. I też wydaje nam się właśnie dlatego, że właśnie z tego powodu wydaje nam się, że te możliwości posiadania ekspozycji na dobrze rozwijającą się gospodarkę w tym naszym wydaniu są wręcz szersze niż w przypadku giełdy.
A jak bardzo popularny instrument to jest w tej chwili w Polsce i jakie są perspektywy rozwoju właśnie, jeszcze większego wzrostu zaangażowania inwestorów w ten rynek?
Instrument jest, no pewnie ma obecnie dosyć ograniczony zasięg. W ramach funduszy private debt, którymi zarządzamy, to jest kwota trochę ponad 4 miliardów złotych i pewnie niewiele więcej, niewiele większy jest cały rynek. Historycznie zrealizowaliśmy już transakcje na kilkanaście miliardów złotych, więc już z tej perspektywy wydaje mi się, że nawet jeżeli to w skali całej gospodarki nie był jakiś istotny element, no to na pewno był to rosnący udział i z perspektywy kilku branż i wielu przedsiębiorców, przedsiębiorstw byliśmy właśnie tym źródłem kapitału, który umożliwił im rozwój, umożliwił im wzrost i umożliwił de facto jakąś kontrybucję we wzrost polskiej gospodarki.
Dobrze.
Perspektywy uważam, że są bardzo dobre, bo nawiązując do drugiej części pańskiego pytania, prawdopodobnie w ramach tej platformy, którą udało nam się zbudować, bylibyśmy w stanie inwestować na bieżąco nie 4, ale kilkanaście miliardów złotych i w zasadzie ograniczeniem jest dostęp do kapitału, więc jeżeli będziemy w stanie udowodnić inwestorom, że jest to dobra formuła na ochronę i pomnażanie ich oszczędności, ich inwestycji, to możliwości nawet kilkukrotnego wzrostu skali tego rynku są dosyć proste i wierzymy, że w ciągu kilku lat tak się stanie.
No dobrze. Panie Rafale, chodzę do sklepu, patrzę na tę drożyznę, na ten wzrost cen, zerkam co miesiąc na najnowsze statystyki Głównego Urzędu Statystycznego. Myślę sobie, o mój Boże, ale inflacja. Czy ten instrument, o którym rozmawiamy, potrafi przed inflacją inwestorów zabezpieczyć? Jak? W jaki sposób?
No nie mamy jakiejś złotej formuły, która by w sposób automatyczny chroniła nas przed drożyzną i przed inflacją. Takim elementem, który wydaje nam się, że powinien być z perspektywy inwestorów interesujący, to jest premia za ryzyko kredytowe, która jest wbudowana właśnie w te nabywane przez nas obligacje korporacyjne czy w udzielane pożyczki. I ta premia za ryzyko kredytowe plus eksploatacja ryzyka płynności, no w naszej ocenie już te komponenty powinny same w sobie w normalnych warunkach z powodzeniem sobie z tą inflacją poradzić. I mówiąc szczerze, przez ostatnie lata doskonale sobie z tą inflacją radziły. Rok 2021 jest specyficzny, bo tak jak wcześniej Marcin Żółtek mówił, no ta inflacja przerosła pewnie prognozy i oczekiwania uczestników rynku. Również my z perspektywy stóp zwrotu raczej w większości produktów uzyskaliśmy dodatnie, ale nie tak wysokie stopy zwrotu jak inflacja. W zasadzie musielibyśmy sięgnąć do tych produktów o podwyższonym poziomie ryzyka, więc nie mamy złotej formuły na pokonanie inflacji. Natomiast wydaje nam się, że właśnie to ryzyko kredytowe, które podejmujemy, plus eksploatacja tego ryzyka płynności, o którym mówimy, to powoduje, że w obecnych warunkach te stopy zwrotu powinny mieć poziom taki wysoki, jednocyfrowy, co oznacza, że jeżeli nawet te obecne działania Rady Polityki Pieniężnej odniosłyby umiarkowany sukces i udałoby się sprowadzić inflację niekoniecznie do poziomu celu w przyszłym roku czy w roku 2023, ale gdyby udało się sprowadzić do poziomu 5-6%, to wtedy jestem spokojny, że te produkty oparte o private debt byłyby w stanie przed tą inflacją uchronić. Nie ma obligacji korporacyjnych, nie stosuje się indeksowanych inflacją, natomiast rynek obligacji korporacyjnych w dużej mierze oparty jest o obligacje zmienne, o zmiennym oprocentowaniu opartym na WIBOR, czyli przynajmniej chronione są przed kolejnymi decyzjami Rady Polityki Pieniężnej o podwyżce stóp.
Panie Rafale, z całą pewnością pan wie, pan to wyczuwa, znajomi, rodzina pytają, inwestują w nieruchomości, prawda? To jest taki niezwykle popularny sposób pomnażania pieniędzy czy odkładania pieniędzy na przyszłość. Tak się nam, Polakom, bardzo często wydaje. Czy ten instrument, o którym pan opowiada, ta część rynku może być taką rzeczywistą, realną alternatywą dla inwestowaniu bezpośrednio w nieruchomości?
Tak, oczywiście. Wydaje nam się, że przede wszystkim, i znowu tutaj nawiążę do tej sugestii Marcina Żółtka, przede wszystkim te nasze portfele powinny być dobrze zdywersyfikowane i byłbym jak najdalszy od sugerowania, aby ryzyko kredytowe nawet w wydaniu tych funduszy private debt miał dominujący udział w portfelach inwestorów. Natomiast wydaje nam się, że tak jak jest miejsce na inwestycje bezpośrednio w nieruchomości, tak W portfelach polskich inwestorów tego ryzyka kredytowego i prób eksploatowania tego ryzyka kredytowego jest zdecydowanie za mało, więc możemy być taką alternatywą. Jednocześnie na rynku private debt finansowanie transakcji nieruchomościowych też jest dosyć popularnym segmentem, więc to też jest sposób na zarabianie na koniunkturze na rynku nieruchomości i prawdopodobnie trochę bezpieczniejszy sposób zarabiania na rynku nieruchomości, no bo właśnie z ograniczaniem ewentualnej ekspozycji na potencjalne spadki, albo przynajmniej z minimalizacją tego ryzyka.
No to, panie Rafale, słuchali teraz pańskiej wypowiedzi nasi widzowie, myślą sobie, facet mądrze gada, interesujące rzeczy, ja się tym rynkiem zainteresuję. Jak to zrobić w takim razie, od czego zacząć? To jest moje ostatnie pytanie. Znaczy, jak wejść na ten rynek? Są jakieś progi wejścia? Jak tego szukać?
Tak jak Pan wspomniał na początku, ten panel, ta część konferencji jest poświęcona inwestycjom alternatywnym. Niestety istotna część tego rynku inwestycji alternatywnych musi być zorganizowana jako fundusze inwestycyjne zamknięte, czyli w reżimie ograniczeń inwestycyjnych, które mają fundusze otwarte, nie dałoby się w zasadzie stworzyć funduszy z konsekwencją jako zamkniętego jest ograniczenie w dostępności, ograniczenia dystrybucyjne i to oznacza, że większość tego rynku to są fundusze niepubliczne i w przypadku funduszy niepublicznych mamy wynikające z dyrektywy ograniczenie na poziomie 40 tysięcy euro jako próg wejścia, ale też poszerza się oferta funduszy publicznych również o strategii private debt i wtedy ten próg wejścia jest istotnie niższy. Także gorąco zachęcam do kontaktu z doradcami, z wealth managerami iWealth i wydaje mi się, że to jest taki najprostszy sposób, aby uzyskać więcej informacji o tym rynku i ewentualnie poszerzyć swój portfel o tą kategorię aktywów.
Bardzo dziękuję za wszystkie wyjaśnienia. Rafał Lis, partner zarządzający w CVI, dom maklerski w firmie zarządzającej funduszami private debt w Ipopema TFI. Dużo zdrowia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Inwestowanie alternatywne, proszę Państwa, no nie mogło zabraknąć tego tematu. Państwo wiedzą, być może niektórzy z Państwa czekają właśnie na pytania o złoto. Czy to jest dobry moment, czy będą lepsze chwile, a może nie, no właśnie teraz. Jakie są uwarunkowania makroekonomiczne, czy się złotem właśnie w tej sekundzie zainteresować i zainwestować tam swoje pieniądze. Profesjonalista Państwu teraz wszystko pięknie wytłumaczy. Maciej Kołodziejczyk jest z nami, zarządzający funduszem Investors TFI. Dzień dobry, panie Macieju, uszanowanie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co do zasady, dlaczego warto mieć w ogóle złoto w portfelu?
Wydaje się, że jeśli się myśli o celach inwestycyjnych, do realizacji których złoto może być tak właśnie uniwersalnie dobrym pomysłem, to przede wszystkim kwestia przechowywania wartości, czyli zachowania siły nabywczej naszego kapitału. To jest temat bardzo aktualny obecnie, ale tak naprawdę złoto realizuje ten cel inwestycyjny zarówno na przestrzeni stuleci. Tutaj można nawiązać do zupełnie fascynujących badań, z których wynika, że jedna uncja złota przechowana przez okres na przykład 100 lat tak naprawdę pozwala nam zakupić ten sam koszyk dóbr, co te 100 lat temu. To jest własność zupełnie nieistniejąca w przypadku przechowywania wartości w walutach fiducjarnych. Natomiast ta własność przechowywania wartości też realizuje się w obecnym systemie monetarnym, czyli od 1971 roku, czyli od kiedy prezydent Nixon de facto zaprzestał wymieniać, znaczy ograniczył możliwość wymienialności walut fiducjarnych na dolara i odszedł od systemu stałych kursów walutowych. Wręcz w tym systemie monetarnym złoto jakby pełni tą funkcję przechowywania wartości dzięki tak naprawdę inherentnej cesze tego systemu monetarnego, bo obecnie banki centralne utrzymują dodatnie cele inflacyjne. Tak naprawdę celem banku centralnego nie jest utrzymywanie inflacji na poziomie zero, tylko utrzymywanie inflacji na poziomie dodatnim, co implikuje po prostu to, że waluta fiducjarna traci na wartości z biegiem czasu.
Panie Macieju,
Drugi taki, tak, przepraszam bardzo.
podsumujmy, bo ten czas, który nas tak irytuje, cały czas ucieka. Powody, dla których warto mieć złoto. Pan Maciej przygotował dla Państwa slajd, pokazujemy go jeszcze raz. Krótko te trzy wedle pana Macieja: przechowywanie wartości, ubezpieczenie od ryzyka i dywersyfikacja portfela. O, bardzo proszę, o ten slajd mi chodziło, Państwo to widzą. Dobrze, panie Macieju, ale czy teraz są takie okoliczności makroekonomiczne, to co się dzieje na świecie, że właśnie warto właśnie teraz zająć się, zainteresować się złotem?
Tak, wydaje się, że sytuacja makroekonomiczna bardzo teraz sprzyja inwestowaniu w złoto, zajęciu teraz długiej pozycji na złocie. To można przeanalizować przez pryzmat tych trzech wymienionych przez pana podstawowych cech złota i tych motywacji inwestycyjnych, jakimi kierują się uczestnicy rynku. Jeżeli chodzi o kwestię utraty siły nabywczej kapitału, no to to jest temat podstawowy tej konferencji. Z wysokimi odczytami inflacji mamy obecnie do czynienia. To są odczyty w Stanach Zjednoczonych już na poziomie 7%. Istnieje też ryzyko materializacji scenariusza stagflacyjnego, o czym była mowa podczas poprzednich paneli, a to jest sytuacja już wyjątkowo sprzyjająca historycznie perspektywom złota. Natomiast tak naprawdę mamy też sytuację zwiększonego ryzyka w różnych segmentach rynku finansowego. I to jest tak naprawdę pokłosie programów zarówno fiskalnych, jak i monetarnych wdrożonych po pandemii koronawirusa. Rzecz jasna, te pakiety fiskalne i monetarne były niezbędne, żeby wygładzić cykl koniunkturalny, natomiast one spowodowały pewne efekty, które zwiększają ryzyka systemowe. Tutaj można myśleć o przede wszystkim wysokiej wycenie niektórych aktywów w niektórych segmentach rynku, jak również o bardzo wysokim poziomie zadłużenia rządowego w stosunku do PKB. Kolejnym takim istotnym elementem obecnego środowiska makroekonomicznego, który sprzyja złotu, jest sytuacja na rynku długoterminowych obligacji skarbowych. Tutaj taką globalną perspektywą głównie jest rynek w Stanach Zjednoczonych. Tutaj w tym aspekcie chodzi o to, że długoterminowe obligacje skarbowe są postrzegane przez wielu inwestorów jako pewna alternatywa dla złota, dla tego motywu przechowywania wartości. I istnieje bardzo silna relacja pomiędzy realnymi stopami procentowymi długoterminowymi a dynamiką cen złota. W sytuacji, kiedy rynek obligacji długoterminowych nie zapewnia dodatnich realnych stóp procentowych, jest to bardzo sprzyjająca okoliczność dla złota. Co to bowiem oznacza, że realna stopa procentowa jest ujemna? To oznacza to, że kupon, jaki otrzymamy od obligacji, nie jest w stanie po prostu pokryć stopy inflacji, czyli de facto inwestycja w taką obligację nie zapewnia nam zachowania wartości siły nabywczej naszego kapitału. I w takich okolicznościach historycznie złoto zachowywało się bardzo, bardzo korzystnie. I tak naprawdę, więc mamy tak naprawdę tutaj trzy czynniki, które chciałbym wyróżnić. Pierwsza rzecz to jest wysoka inflacja, to jest to środowisko, w którym złoto performowało historycznie bardzo dobrze. Druga rzecz to jest właśnie kwestia tego, jakie alternatywy mają obecnie inwestorzy i te alternatywy, przynajmniej jeżeli rozpatrzyć rynek obligacji skarbowych, są negatywne, bo ciężko sobie wyobrazić, żeby inwestor, którego motywacją jest przechowywanie wartości kapitału, obecnie inwestował w długoterminowe obligacje w sytuacji, gdy one przynoszą realną ujemną stopę procentową. No i jeżeli chodzi jeszcze o te realne obligacje, realne stopy procentowe, no można się zastanowić nad perspektywami. I tutaj wydaje się, że w Stanach Zjednoczonych, a to jest ten rynek, do którego przede wszystkim należy się odnosić, jeżeli chodzi o perspektywy złota, to szansa na to, że realne rentowności staną się dodatnie, jest bardzo ograniczona. To można na to spojrzeć przez pryzmat podwójnego mandatu Banku Rezerwy Federalnej. Bank Rezerwy Federalnej oprócz dbania o stopę inflacji musi też dbać o stopę zatrudnienia. A rynek pracy w Stanach Zjednoczonych nie doszedł do pokowidowych norm i Mimo tego, że to odbicie na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych jest bardzo dynamiczne, to należy jednak zobaczyć na perspektywę historyczną, to często ten powrót do sytuacji sprzed kryzysu to jest perspektywa kilku lat. I więc tutaj nie należy się spodziewać tego, że te stopy zostaną bardzo dynamicznie podniesione. Obecna perspektywa to są 3 podwyżki po 25 punktów bazowych w 2022 roku. Natomiast jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, który ogranicza potencjał do tego, żeby realne stopy procentowe wyszły na poziomy dodatnie. To jest kwestia zadłużenia rządowego w głównych gospodarkach światowych. Tutaj w związku z uruchomieniem pakietów fiskalnych mających wygładzać cykl koniunkturalny po koronawirusie, te poziomy zadłużenia do PKB weszły na rejony, które są już systemowo dość niebezpieczne i rządy w porozumieniu z bankami centralnymi, bo tutaj od epidemii koronawirusa widać duże sprzężenie pomiędzy tymi dwoma politykami, no muszą zadbać o to, żeby te poziomy po prostu obniżyć. I wydaje się, że jedynym tak naprawdę narzędziem do obniżenia tych poziomów może się okazać właśnie utrzymanie realnej stopy procentowej, czyli pewna taka represja finansowa w stosunku do posiadaczy kapitału na dłuższy okres czasu. I to nie są...
Panie Macieju, pan zwraca także uwagę na, i to będzie mój ulubiony fragment tej prezentacji, moja ulubiona ilustracja, na coś takiego zupełnie niebywałego i do tej pory niespotykanego, czyli no, mówił pan trochę o polityce pieniężnej, bezprecedensowa podaż, tak?
Tak?
Pieniądza.
No tak. To jest aspekt, który też pojawił się po pandemii. Po prostu banki centralne w większości gospodarek głównych światowych dostarczyły ogromną płynność na rynek i jest to z jednej strony zrozumiałe, natomiast powoduje to różne efekty uboczne. Dla złota tak ogólnie wzrost podaży pieniądza historycznie wiązał się z bardzo dobrym performansem. Jeżeli chodzi o przełożenie wzrostu podaży pieniądza na inflację czy na wzrosty aktywów, to tutaj w zależności od szkoły myśli ekonomicznej te poglądy są różne, natomiast jeżeli chodzi po prostu o empiryczne doświadczenia ze złotem, to ten wzrost przeważnie przekłada się na wzrost ceny złota. Jednym z powodów, dla którego tak może się dziać, jest to, że wzrost podaży pieniądza znajduje swoje ujście, no po pierwsze w ten zamierzony sposób, czyli kanałem kredytowym oddziałuje na lepszą sytuację gospodarczą, na wygładzenie cyklu, natomiast z drugiej strony ta nadpodaż pieniądza znajduje swoje ujście we wzroście wycen przeróżnych aktywów na rynku finansowym. Tutaj dwa takie pozwoliłem sobie przykłady przytoczyć i jedna rzecz to jest dynamika cen nieruchomości na rynku amerykańskim i jej zachowanie po właśnie marcu 2020 roku. A druga rzecz to jest to, co się stało z rynkiem Nasdaq w Stanach Zjednoczonych, czyli rynkiem spółek technologicznych. Tutaj jeżeli chodzi o współczynnik ceny do zysku, to z takich poziomów 20-25 nagle ni z tego, ni z owego weszliśmy na poziomy 35-40. Ja nie stawiam tutaj takiej hipotezy, że to jest sytuacja, która może doprowadzić do jakiegoś krachu, tak, bo bańka internetowa na początku lat 2000 odbyła się przy poziomach rzędu 200-250 ceny do zysku. Natomiast jest to poziom od 20 lat nienotowany i z pewnością jest to poziom, który implikuje zwiększone ryzyko różnego rodzaju korekt na rynkach. A złoto jest aktywem, które w przypadku kryzysów, w przypadku materializacji ryzyka takiego tail riskowego, jest aktywem, które tak naprawdę zachowuje się najlepiej, jeżeli by wziąć pod uwagę szerokie klasy aktywów.
No właśnie.
To możemy.
No właśnie, panie Macieju, i to jest ten wykres, tak? Bo jest takie przeświadczenie, że to złoto to jest dobre aktywo na trudne czasy. Pan ma zestawienie, ten slajd, zobaczmy go jeszcze raz i to jest, rozumiem, dowód na potwierdzenie tej tezy, że w istocie tak było, jeśli idzie o przeróżnego rodzaju kryzysy. Tutaj, zdaje się, pan wybrał takie i pokazuje, jak to wyglądało w historii, zestawiając kilka przeróżnych kryzysów ze sobą. Dobrze to czytam, prawda?
No ten wykres jest przesłanką rzeczywiście do takiego myślenia o tym, że złoto jest bezpieczną przystanią w czasach kryzysu. Na tym wykresie zaprezentowane jest pewne takie event study, czyli po prostu wzięte pod uwagę sytuacje, które można nazwać szeroko kryzysami geopolitycznymi, kryzysami finansowymi czy ekonomicznymi. Natomiast jeżeli nawet spojrzy się tak zupełnie empirycznie na najgorsze dni indeksu S&P 500, na najgorsze lata indeksu S&P 500, to wówczas również widzimy tą zależność, że złoto jest aktywem o zdecydowanie najlepszej stopie zwrotu z szerokich klas aktywów, czyli obligacji i akcji.
Wiem, że państwo mają jedno bardzo konkretne pytanie do pana Macieja. To pytanie teraz zobaczymy i teraz pan Maciej w najlepszej wierze i z najlepszą swoją wiedzą na nie odpowie. Inwestor Gold, jaką maksymalną wycenę złota przewiduje pan w 2022 roku? No, prognozy, panie Macieju, rozciągają się od 1600 do 2800 dolarów, a jak pan na to patrzy?
To nawet nie wiedziałem, że jest taki rozstrzał, aczkolwiek są też prognozy mówiące o wyższych wycenach. My jesteśmy tutaj dosyć konserwatywni. Nasza prognoza na koniec 2020 roku to jest 1950 dolarów za uncję złota. Te wszystkie pozytywne czynniki makroekonomiczne, to otoczenie, o którym wspomniałem, jest bardzo pozytywną przesłanką dla złota, natomiast oczywiście należy też uwzględnić czynniki ryzyka. Tutaj głównym czynnikiem ryzyka dla realizacji takiego hiperoptymistycznego scenariusza jest bieżąca polityka banku centralnego. No jesteśmy w fazie tuż przed rozpoczęciem podwyżek stóp procentowych. Tak jak wspomniałem, prawdopodobnie w 2022 roku zobaczymy 3 podwyżki po 25 punktów bazowych, aczkolwiek te projekcje tak naprawdę zmieniają się co dwa posiedzenia Fedu. I to jest okoliczność, która historycznie nie była sprzyjająca dla złota, więc ona też może implikować pozytywne zachowanie dolara do innych walut światowych. To też jest okoliczność negatywna dla złota, bo po prostu wyższa wycena dolara powoduje, że to złoto dla inwestorów inwestujących w innych walutach niż dolar jest droższe i zmniejsza się wtedy popyt. Więc takie wyważone spojrzenie na zarówno te pozytywne aspekty makroekonomiczne, jak i na te ryzyka związane głównie z cyklem podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych implikują u nas taką konserwatywną wycenę około 1950 dolarów za uncję na koniec roku, czyli to jest kilka procent powyżej obecnej wyceny.
Panie Macieju, nie uwierzy pan. Idealnie zmieścił się pan w czasie. 13:30 za nami. Bardzo serdecznie dziękuję. Maciej Kołodziejczyk, zarządzający funduszem Investors TFI.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy. Pierwszy blok za nami, drugi i trzeci także. Inwestowanie w akcje, jak to będzie wyglądało w tym roku, inwestowanie w obligacje, a może alternatywy, dług prywatny, a może inwestowanie w złoto. Sporo już państwo wiedzą, ale dużo dobra jeszcze przed państwem, by tę wiedzę na temat 2022, na temat inwestowania w bieżącym roku skompletować i wiedzieć, czego należy się spodziewać. Patrycjusz Wyżga, dziękuję. Dużo dobra przed państwem. O szczegółach już teraz, panie prezesie. Bardzo.